Absolutnie potrzebuje Polska amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, szczególnie że poprzedni rząd i obecny realizuje zakup około tysiąca armatohaubic. To będzie kilkadziesiąt procent całego potencjału armatohaubic w Europie. Mówię o tej części natowsko-europejskiej. E, więc to oznacza, że też bój, o który się, y, o który idzie, mm, toczy się o potężne kontrakty na dostawę amunicji. I teraz Polska ma wybór. Albo kupować wszystko z zagranicy, czy tak naprawdę y, wspierać gospodarki innych krajów, które już dzisiaj tą produkcję mają. Mają Niemcy, mają Czesi, mają Francuzi, mają Brytyjczycy, jakąś tam produkcję mają Włosi, czy też Hiszpanie, albo też zdecydować się na własną produkcję. A ponieważ jedna armatohaubica na Ukrainie dzisiaj oddaje około stu strzałów jednego dnia, no to jeżeli przemnożymy to przez tysiąc armatohaubic i przemnożymy to przez ilość dni, które zazwyczaj wojsko magazynuje zapasy amunicji, to to wychodzą tego grube miliony sztuk. To oznacza, że Polska musi mieć produkcję własną amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, a jak jest dzisiaj? Dziś jest tak, że zdolności polskiej produkcji to jest sześć tysięcy sztuk. Tyle Ukraińcy strzelają dziennie, na, na, jak mają oczywiście tę amunicję. A też musimy brać pod uwagę, że kiedy by Polska była w jakimkolwiek konflikcie, to zaraz się okaże, że część państw nie będzie chciała dostarczać, tak jak w przypadku Ukrainy, ze stan-, będą się zastanawiać, czy ważne to, czy nieważne, a po co to, mniej przemocy, make love, not, not war.
<laughs> Nie brońcie się.
No, były, były, były przecież takie sytuacje, widzieliśmy to przy okazji, y, wojny w Ukrainie. A po drugie cena. No, jak klient jest zdeterminowany, stoi pod ścianą, to zapłaci więcej.
Tak, to zapłaci więcej.
No i teraz trzeba zadać sobie pytanie, czy nam się opłaca mieć, y, w Polsce dużo większy potencjał produkcji amunicji, czy też nie.
Nagranie i produkcja Studio Plac.